Wow, ale...
Dzień dobry, no proszę nam powiedzieć, jak emocje przed meczem?
Kurczę, jest ciężko, ale damy radę.
Jak pan ocenia przygotowanie przeciwników?
Tak, tak, bardzo dobrze przygotowane. Znaczy, oni są słabo przygotowani.
No, to do...
Generalnie forma jest bardzo dobra i wygramy ten turniej.
Dobrze, w zeszłym roku wygraliśmy, dlaczego w tym roku mamy nie wygrać?
Jak oceniasz mecz po pierwszej połowie?
Statycznie.
Czy przewidujesz jakieś dramatyczne zmiany?
E, nie, przewiduję, że wynik będzie jeden zero, tylko nie dla której strony.
Jak oceniasz spotkanie po pierwszej połowie meczu?
No, bardzo dobrze, bardzo dobrze.
Jaki wynik będzie?
No, jeden zero dla nas.
Musimy to wygrać.
Kręciłaś? Nie. Nakręciłaś ten materiał? Mamy to? Mamy to?
Mamy.
Gdzieś tam, tak jest. Tak żeś go wyczyścił.
Przemek, jak się czujesz jako zwycięzca?
Jaki zwycięzca? Aha, no dobra. Ale chyba fajnie. Tą trzecią bramkę kupić, no ale... Kupiliście tą drugą? Ja myślałem, że to było zbyt proste. No.
Korzystając z okazji, chciałem pozdrowić mamę, tatę, wujka.